Cześć, z tej strony Chory Addept. <laughs> Okej, to tak, <laughs> ale to zabrzmiało. Ojej. Chory addept. Tak się nie rymuje jakoś. No dobra, niech już <laughs> będzie. A tu mamy zdrowego Mateusza, trzy dziewięćset sześć, trzysta sześć, tak, nie, trzysta sześć, nie, to, to niższy model. Mamy Mateusza dziewięćset sześć na dwururce, tak zwanej dwulufowiec, też tak zwany. Mamy Westfield, bitwa standardowa, losowanie, jak widać na dziewiątki, trochę tych dziewiątek jest, ale mapa jest dobra, nie ma artylerii, więc będzie można poszaleć. Jest wsparcie plutonowych. Ogólnie jest dobrze. Jest wykryty I S trzeci, jest wykryty również Mateusz, więc nie ma, nie ma niespodzianki. Może w tych krzakach zaraz znajdzie się jakaś niespodzianka, może już tam coś się zdążyło ustawić, jakiś tedek, ale tedeków jest niewiele. Jest dużo medów, czołgów ciężkich i jest E siedemdziesiąt pięć. Klasyczna E siedemdziesiąt pięć, nie jakaś tam T S czy coś takiego. Normalna, te, taka porządna E siedemdziesiąt pięć, która potrafi porządnie przywalić, I S U, które też potrafi przywalić, ale kolega Tomczak nie dojechał do krzaczka, także za późno się obudził albo miał zbyt daleką drogę, żeby zdążyć do tego krzaczka. No i został wyświecony. Niestety oberwał pestkę, tam czai się jeszcze Muc. E siedemdziesiąt pięć spogląda dostojnie na lewo, na swoje lewo. No i obrywa jedną darmową pestkę od Mateusza. Mateusz tutaj sobie spokojnie z golda strzela, jak przystało na Mateusza. Tak, no tak, no, no ile on ma tu penetracji na zwykłej amunicji? No dwieście dwadzieścia jeden, ale przyjechał na mordownię i postanowił poprzybijać troszeczkę przeciwników. Tutaj E siedemdziesiąt pięć ponownie się wychyliła, ponownie dostała, ale też tylko pojedynczy strzał i o, tu nieudany. Także nie ma tych strzałów podwójnych jak na razie. Testowałem ostatnio z kolegą tego dwulufowca, tak jak te pociski padają, jaki jest rozrzut w ogóle, ale to będzie ciekawy chyba strzał, tak, dokładnie, dobrze zapamiętałem, przeglądałem razy dwanaście chyba, czy coś tam, powtórkę. Wieża siedemset trójki jest dość słaba. Zawiera luki, w które można spokojnie się wbić, tam dwieście sześćdziesiąt czy coś penetracji spokojnie starcza. Możecie mu między oczy walnąć, jeżeli jesteście blisko. O, E siedemdziesiąt pięć to tak się ustawia, że, że wszystko w niego wchodzi, bo nie ma prawa nie wejść.
Ym, także wieża gdzieś tam w okolicach jarzma, nawet gdzieś, o, zobaczcie, obok. Pięknie trafiony przeciwnik, Tomeczek zniszczony. Nie mylić z domeczkiem. No i też można walnąć prosto między lufy. Jak kto lubi. <laughs> Okej. I tam też można spokojnie takiego siedemset trzy przebić i dobić. O, ładnie znaleziony przestrzał na przeciwnika E siedemdziesiąt pięć. No naprawdę nie miał szczęścia do Mateusza. Tutaj yy, wynik jeszcze dość wyrównany, ale przewaga naszych czołgów na tej flance dość znaczna. Może teraz podwójny strzał, ale nie, nie, nie. Załadowany tylko jeden pocisk, więc nie było okazji, żeby strzelić podwójnie. Jak widać, Mateusz preferuje strzelanie pojedyncze, przynajmniej na razie. No i to mu się sprawdza. Ogólnie z tym celowaniem i strzelaniem podwójnym jest tak, że jak strzelacie podwójnie, zawsze, zawsze celownik jest ustawiony na lewą lufę. Także musicie wziąć to pod uwagę. Jak strzelacie pojedynczo, to zdaje się, że jest wszystko normalnie, ale, ale ten rozrzut zawsze jest na prawo. Jak macie celownik wycelowany na przeciwniku, no to, no to wtedy strzał podwójny to pierwszy idzie w punkt z lewej lufy, a z prawej prawy pocisk o, odpowiednio w prawo. Także to jest taka mała podpowiedź dla tych, którzy mają od niedawna dwulufowca. To jest przetestowane z Arkiem, którego pozdrawiam. No i, no i tak to właśnie jest. Mateusz tutaj spokojnie przełamał z kolegami, z kolegami, jakimś Defenderem E siedemdziesiąt pięć, no to nie są jego koledzy, to są nieznani. Z sojusznikami, może tak, sojusznikami przełamał flankę. Teraz trzeba się jakby wydostać z tego przełamania. Tam jeszcze jest obiekt siedemset cztery, no to po pikselach strzał, ale się udało. Jeszcze jedna próba. Już blind, ale za wysoko ten pocisk poleciał. No pięć tysięcy już nastrzelane. Mateusz tutaj zrobił, zrobił swoje. Może ginąć. No, ktoś musiałby zaświecić. Myślę, że miasto mogłoby się teraz ruszyć, troszeczkę odciągnąć mm, przeciwników od tego miejsca, w którym kampi teraz Mateusz. Mateusz się zawiesił. Nie, o, cicho. S M S a odebrał.
No, nie, znowu zawiecha. No rusza W Z, która ma full H P. Gdzie ten chyży Kacper uchomikował te całe H P swoje, to nie wiem. Nie wiem, czy po prostu snajpił gdzieś z daleka. Pewnie tak to wyglądało na flankę medów. Stał sobie z tyłu i snajpił na flankę medów ze środka. No i teraz stanął w krzakach i czeka, aż, aż coś się wydarzy. A przecież on może zebrać jeden strzał spokojnie od obiekta siedemset cztery, a nie jest powiedziane, że ten obiekt go przebije, więc yy, trzeba się ruszyć, trzeba się ruszyć jak najbardziej. Tutaj są nasze na tej flance cztery czołgi. Osamotniony T pięćdziesiąt cztery mod jeden zaraz może zginąć w krzyżowym ogniu i wtedy będzie taki troszeczkę impas. Chociaż oczywiście jest przewaga po naszej stronie inicjatywa, bo przeciwnik ma dwa bezwieżowe T D ki. One są mocne w obronie, ale są jak najbardziej do wyjęcia. No i bardzo dobry ruch wykonuje T pięćdziesiąt cztery mod jeden. Rusza się, wyświeca obiekta siedemset cztery. No i Mateusz teraz wie, co robić, czyli ucieka. Sorry, Mateusz, ale to, to jest pewna niespodzianka. W tym momencie wiedziałeś, że obiekt siedemset cztery jest jeden na dole. No, można było spróbować ruszyć, no można, można było, ale tutaj jest móc, móc, aj, i móc go trafić, to by było dopiero coś, ale trzeba trafić, trzeba trafić. No i nie udało się, nie udało się, nie bardzo wyszedł ten strzał, ale Muc został już poczęstowany przez Defendera, więc nie przejawia jakiejkolwiek woli walki. O, może jednak troszeczkę ten Muc jednak, o, gracz, g-, zniszczył gracza Łukasz Szymaski. No i wyjeżdża, wyjeżdża Mateusz. No, przyjmuje ten strzał na nie wiadomo co. Na gąski. Jeszcze jeden pocisk. No ten wyjazd był, że tak powiem, troszeczkę nubski, nawet bardzo nubski. Teraz auto aim nie nadąża i udało mu się. No Mateuszu, Mateuszu, co to miało być? Co to miało być? Każdy normalny gracz w tym momencie postawiłby ci gąskę, objechał i by cię załatwił. Ten auto aim też, jeżeli przeciwnik byłby minimalnie szybszy, to nie zdałby rezultatu, więc to było strasznie nubskie, strasznie nubskie, ale my, czy nawet ja, lubimy tego typu akcje, bo okazuje się, że nawet Mateusze są ludźmi po prostu. Ludźmi, a nie tylko prograczami. E, chociaż sam Mateusz taki pro tam, pro, pro. Jak on może być pro, jak w stronkach, w stonkach. O, stonki, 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 tak, tak się mówi na stonki. E, tutaj mieliśmy Pluton, stonek i take, takie uchi.
Em, ogólnie, <laughs> ogólnie tutaj jest parada fajnych ników, e, ale akurat nie w Plutonie. Mateusz też nie jest poważnym nikiem. To jest taki zwykły nick i mamy L T T B na wykończenie. Znowu w Mateusza wszyscy walą jak do tarczy. No ale o tym może troszeczkę później. Ym, w następnym odcinku przejdźmy do wyników. Ym, No dobra, niech będzie. Wyniki. I mamy te wyniki, mamy asa pancernego, mamy duży kaliber, mamy tutaj sześć tysięcy obrażeń, pięć fragów, no parę obrażeń od adepta też było, tak, tak, więc wszystko się zgadza, ja zawsze dokładam swoje obrażenia. <laughs> tysiąc dziewięćset dwa punkty expa, to naprawdę robi wrażenie. Nie sądziłem, że przy takim wyniku może paść, e, taki exp. No, e, sojusznicy, no, no tu równowaga w stonkach, e, zachowana, jak widzimy. Mateusz, e, sześć tysięcy damage'a, m, Sak zero, zero coś tam i tak dalej. E, zero damage'a, średnia taka typowa, typowa, jeszcze tam tak lekko fioletowa, ta średnia, może taka niebieska, więc akurat, em, akurat na stonki. <laughs> Okej, mm, troszeczkę. Ogólnie fajne tutaj niki mamy, zmień Pampersa Ramusie, e, Janus, e, no to, to jest Strusiek, e, bardzo fajne, Chyzy Kacper, tu o Łukaszu była mowa, Defenderem się nie obronił, wy, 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 Wylew, no Adek, mm, bardzo fajne, Marcin Bylak, Tomczak, taki troszeczkę swojski klimat z tymi nikami, no ale nie o tym miałem mówić, ale tu mamy jeszcze Tomka, e, Myszkinson, jakiś mocarny Rusek, ale to raczej Polak. No, ale wróćmy, wróćmy do wyniku, wróćmy do Mateusza, bo wszyscy się niecierpliwią, żeby zobaczyć detale w raporcie. No i mamy tutaj celność, niecelność i ogólnie i dystanse i wszystko, i zablokowane przez pancerz i ogólnie, i ogólnie słabo to wygląda, a jednak exp wpadł. No tutaj z premium jakieś bonusy dodatkowe, rezerwy osobiste, to na to nie patrzcie, nie patrzcie, to jest przekłamane, po prostu wszystko przekłamane. Tutaj też ten exp jest przekłamany, ale tak właśnie W G ustawiło bitwę Mateuszowi. <laughs> No cóż, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.